Siema widzowie, z tej strony Firek. Pewnie się zastanowicie, dlaczego jestem w RoCitizens. Ponieważ jest nowy update w RoCitizens. Chyba, ale ja to kurwa wytłumaczyłem. Mini update zrobili. Yy... Wait a minute, wait a minute. Już nie widzicie ekranu z Robloxa, widzicie tylko ekran z Discorda. I widzicie, macie coś takiego jak mini update. Yy, co jest nowego? Dwa nowe pick-upy, truck modele. Flatbed i zwykły ten, large camper, camper trailer. Doda yy, <clears throat> dodali yy, pracę kasjera. No i, i teraz możesz kupić dwanaście samochodów zamiast dziesięciu. Mm. Więc teraz sobie pojedziemy. Akurat mi nie stać, więc nie przetestujemy tego, chyba że będzie taniej, kurwa. Yy, ogólnie jestem zdenerwowany na RoCitizens. Ale trudno. Samochód. Flatbed tak wygląda. O kurde! Czemu ja lecę? Co tu się odpierdoliło? Reset. Bo mi się postać spierdoliła. What the fuck? Um, zostawcie sobie lajka.
Czy ja muszę rejoinować? To widzowie, widzimy się po szybkim re... Już jesteśmy po rejoinie. Ym... Czyli mam taką widzowie nauczkę, żeby nie klikać kurwa tego. Yy... No, yy, żeby nie kopiować. Autobus kempingowy, on wygląda tak, ale on był. I pick-up truck, czyli to jest pick-up bardzo piękny. Wyjdę. Uuu. Dodali w ogóle jakąś przyczepę, no mam to tylko large camper. O kurde, co to jest, co to jest za bestia. Więc tutaj nic nie mamy z, z ciekawych rzeczy. <clears throat> Praca, dwa razy bonus będzie przyjmować zamówienia, tutaj przyciski. To może sobie dzisiaj pozarabiam troszkę. Jeżeli ten film jest około dziewiętnastej, kurwa jest ten, około dwudziestej, nie wiem, trzydzieści, będzie live z P C D. Albo z Pet Simulatora, jeszcze nie wiem. Wybierzecie w ankiecie. A gdzie ja jadę? What the fuck? Się zagapiłem, myślałem, że są na domy. Um, wytyfy. Ale drift, ale drift, ale drift. Zaparkujemy idealnie. W ogóle mam drift, drift bratko prosto z U K. Oczywiście żartuję. trzynaście za godzinę i jest dwa razy bonus. Ciekawe, gdzie ja tu mam stać chyba. Do tamtej kasy mam bić. Siup. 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 Siup.
Dziwnie jest, dziwnie to jest. Sobie już jedną torbę przygotuję. Chlebek. Tyk. Tyk. Siup. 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 czterdzieści dwa to się raczej nie opyla tego. No ale tak ta praca wygląda. Ja to stanę tylko po to do screenshota. Tylko muszę się us- Nie wiem, czemu ja muszę rejoinować za każdym razem, żeby... No to... Ja robię screenshota i... Czemu ten gościu jest w spodni? Ym... No i wszystko jest. Co, widzimy się w chyba w następnym odcinku. Nie wiem, na live się widzimy, nie wiem. Więc trzymajcie się. Ilu!